Dobry wieczór, Joanna Głowacka, Telewizja A T V. Jesteśmy dzisiaj na wielkiej gali Marek Roku, a ze mną Patrycja Czernek, która jest dyrektorem marketingu marki. Witam serdecznie.
Dzień dobry, witam również.
Tutaj mówimy o marce Batiste, która jest głównie linia suchych szamponów i dzisiaj właśnie otrzymali Państwo nagrodę Marki Roku, więc gratulujemy serdecznie. Proszę nam powiedzieć, jakie to uczucie jest odebrać nagrodę, zostać docenionym i w ogóle jak długo już jesteście na rynku?
Zawsze dobrze jest być docenionym, bo wtedy widzimy, że praca, którą wkładamy w promocję marki, ma sens. Natomiast otrzymaliśmy dzisiaj nagrodę kosmetycznej marki roku za całą linię suchych szamponów, wśród których są przeróżne warianty i do włosów blond, i do włosów ciemnych, i do włosów szczególnie potrzebujących większego odświeżenia, i do włosów wrażliwych. Także szereg, szereg produktów, które są doceniane na całym świecie. My często pojawiamy się na tego typu imprezach i obdarowujemy uczestników naszymi produktami, żeby mieli możliwość zapoznania się z suchym szamponem, jeśli jeszcze go nie znają. Chociaż dzisiaj no, na, <laughs> na gali, kiedy zapytałam, czy ktoś z Państwa nie, nie zna suchego szamponu, to okazało się, że wszyscy znają. Także dziękujemy za nagrodę i jesteśmy wdzięczni naszym konsumentom, że od tylu lat dzielnie są przy nas i, i kupują nasze produkty.
No właśnie te suche szampony nieraz nam, kobietom, uratowały życie, więc, <laughs> więc zdziwiłabym się, jeżeli ktoś by nie znał tego produktu, więc oczywiście jeszcze raz gratulacje. Wiemy też, że Państwo no tutaj tego typu eventy, jak dzisiaj gala, bo Państwo otrzymują nagrodę, ale też pojawiacie się na różnych eventach, też pokazy mody, współpracę właśnie z pokazami, z modelami. Jak tutaj wygląda ta współpraca?
Nasze produkty tak naprawdę nie tylko odświeżają włosy, ale też dodają objętości, więc są to produkty szczególnie lubiane przez fryzjerów właśnie podczas pokazów mody, kiedy trzeba podnieść a to grzywkę, a to gdzieś czubek włosów, odświeżyć te włosy, bo one po, po licznych pokazach też nie są już tak świeże.
Mhm.
Także my często pojawiamy się nie tylko na pokazach mody, ale w ogóle na eventach, na których są kobiety, bo kobiety, no, zależy nam, żeby znały nasz produkt, bo to, że lubią, to już wiemy.
<laughs> Dokładnie. I tutaj e, mogę zapytać, że rozumiem, że ta praca jest Pani pasją.
Jak najbardziej. <laughs>
I jakie plany? Czy obecnie planują Państwo jakieś większe eventy, gdzie no nawet tutaj nasi widzowie mogliby się dowiedzieć, spotkać?
Y, W tej chwili jeszcze na przyszły rok ym, y, nie mamy kalendarza, chociaż już się tam jakieś pojawiają y, propozycje. Mm, W tym roku byliśmy na festiwalu w Olsztynie, byliśmy na festiwalu w Sopocie, y, także pojawiamy się na różnych, różnych y, tego typu imprezach. Natomiast ym, to, co mogę Państwu zdradzić, to już wkrótce pojawi się na rynku nasza nowość. E, To jest e, szamp- suchy szampon Batiste Sensitive do włosów em, takich wrażliwych, e, dobry dla u- osób, które są uczulone, tak, czy mają jakieś e, problemy skórne. Także zapraszamy.
Świetnie, my również Państwa zapraszamy. Jeszcze na koniec zapytam, jeżeli ktoś e, chciałby zaprosić do współpracy Państwa jako właśnie partner biznesowy, rozumiem, że jest taka opcja.
Jak najbardziej. Na stronie batiste kropka p l znajdują się do mnie bezpośrednie kontakty, także zapraszam do współpracy.
My również zapraszamy Państwa e, oczywiście do korzystania tutaj z e, tych cudów, a Państwu jeszcze raz gratulujemy otrzymania nagrody i życzymy dalszych sukcesów.
Dziękuję bardzo, do zobaczenia.